Dzień dobry, cześć wszystkim, witam was ponownie. To jest Counter-Strike Global Offensive i dzisiaj sobie zrobimy kolejny opening. W sumie robię ten opening, tak jak jeszcze poprzedni. Nie jest jeszcze na tym, na YouTubie. Sprzedałem akacza, żeby kupić te wszystkie skrzynki i klucze. Ale dzisiaj czuję, że będzie kosa dzisiaj, bo dzisiaj mam szczęśliwy dzień bardzo. No jeszcze sobie klucze. No, opening też będzie. Zobaczymy, bo chyba gra teraz. Wygląda. Dobra. Kupujemy, znaczy się kupujemy. Mam kupione skrzynki i klucze. A więc zaczniemy sobie od otworzenia skrzyni Operative Angela po Andrzeju. Liczę na bazyliszka tym razem. Ewe, due, katakumby. Bazyliszek będzie tu. Tak samo wyliczam tam. Nie znałeś jej? Teraz już znasz. I teraz będziesz mógł lub mogła wyliczać tak, żeby wypadł bazyliszek. Plus 2, 4, 5. I jest bazyliszek i mamy bazyliszka. Panie, panowie, mamy bazyliszka. Widzicie? Ja to umiem zaczarować. Tak czułem, że mi dzisiaj wypadnie bazyliszek. O, dzisiaj ładnie. Nie wiem, jak wygląda Factory New. Nie wiem, czy to jest, nie jest Factory New. Zaraz zobaczymy. Przetestowana w boju, ale mamy bazyliszka. Tak jak chciałem. Bo sprzedałem też moją M4. Dobra. Ewe, due, katakumby. Kosa będzie w tej skrzynce. A to otwieramy. Otworzymy sobie operację Feniks. Użyjmy klucza. Mam nadzieję, czary mary katakumby i wypadnie kosa. Czy będzie czary mary katakumby i wypadnie Mac 10 gorąco. Trzy maki pod rząd? No nieźle. No. Zawsze jest fioletowy skin. Zawsze nie jest niebieski. Zawsze nie jest Negev Teren. Jeszcze raz losujemy. Ewe, due, Katakumby. Kosa będzie tej... Czy będzie śmigłowcy? Czy może będzie M4 atomowy skok może być, AK Wulkan może być, USP Kaiman może być. To nie powinno być. To nie powinno być, bo tego nie chcę. Otwórzmy. Otwórzmy i sprawdźmy sami. Czary mary, czary mary, katakumby. Dwa browary, automat gotowy, P90 moduł. Ok. Czary mary, czary mary, katakumby, dwa browary nie zadziałało. Ale jest chyba Factory New. Zaraz zobaczymy. Najpierw otworzymy do końca. To teraz tą najmniej wartościową, której jeszcze nie było, czyli operację Breakout, z której mi pewnie wypadnie też właśnie słoniowa, ale nie jesteśmy dzisiaj pesymistami, ja dzisiaj bynajmniej nie jestem pesymistą, nie wiem jak wy. Ja dzisiaj jestem optymistą i wierzę, że mi coś wypadnie ładnego jeszcze w tym openingu. A więc trzymajcie kciuki tak jak ja trzymam, bo trzymam mocno, aż mi kostki strzelają. Wow, fuj. Fuj, jeszcze starego Negewa się nie pozbyłem, a jeszcze takie oczy. Okej, a więc skrzynia Chroma. I believe, Gaben, I believe. Wiem, że coś mi dasz dobrego, wiem, że ty chcesz mi dać coś dobrego, a więc spełnij to. Wiem, że chcesz. Daj mi coś dobrego, wierzę w ciebie. Gaben, wierzę w ciebie. Okręt wojenny! Nie! To był okręt wojenny. A dało mi śmiertelną truciznę. Gaben, co ty zrobiłeś? Pomyliłeś się. Pomyliłeś się. Ja wierzę, że ty się pomyliłeś. Nie wiem, czy ty wiesz, że się pomyliłeś, ale ja wierzę, że się pomyliłeś. Nie chciałeś mi tego dać. Teraz mi chcesz dać AK pustynnego buntownika albo kosę. Ja wierzę, że ty chcesz mi to dać. Dałeś mi już bazyliszka, jak ja chciałem, jak ja poprosiłem, a więc teraz daj mi coś pięknego. UMP złudzenie. No to nie jest to, co chciałem.
Arma, MP9 nie przetestowany w boju, MP9 ślady używania, Negev ślady używania, P90 Negev przetestowano w boju, Max 10 Negev używany, bazyliszek przetestowano w boju. Ciekawe, ile bazyliszek chodzi. Zaraz zobaczymy, po ile chodzi, jak zmieni się mój piękny M4. Już 1, 2, 9. Warto zostawię. A chciałem jeszcze to sprawdzić, ale sobie sprawdzę poza nagraniem. A Was zapraszam do łapkowania, do subskrybowania, do komentowania, do udostępnienia. Facebook. Facebook to jest potężna rzecz. Możecie mi pomóc wybić te dzięki Facebookowi. Udostępniajcie, proszę Was. Proszę Was, udostępniajcie moje filmy. Wiem, że jesteście dobrymi ludźmi i udostępnicie. Wierzę w Was. Wierzę w Was tak jak wierzyłem w Gabena. Pokażcie, że jesteście lepsi niż Gaben i wy mnie nie zawiedziecie. Pokażecie? Czy wy pokażecie to? Tak, pokażecie. Wierzę w was. Wierzę w was, wierzę w was. Bardziej jeszcze niż w Gabena wierzyłem. Wierzę w was. A tymczasem to wszystko. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. Do następnego razu, tak, do